Cześć, dzisiaj będę mówił o prawdopodobieństwie. Na początek kilka podstawowych informacji. Omega to jest zbiór wszystkich zdarzeń jednakowo podobnych, inaczej elementarnych. Wartość bezwzględna z omegi to jest liczba tych zdarzeń elementarnych. A to jest zdarzenie losowe. Wartość bezwzględna z A to jest zbiór zdarzeń elementarnych spełniających dane kryterium. Prawdopodobieństwo oznaczamy jako P od A i obliczamy je jako zbiór tych zdarzeń elementarnych, które spełniają dane kryterium, dzielony na liczbę zdarzeń elementarnych. Teraz mamy zadanie. Rzucamy dwiema takimi samymi monetami. Oblicz prawdopodobieństwo wyrzucenia różnych symboli. Czyli tu mamy zbiór naszych wszystkich zdarzeń. Możemy dwa razy wyrzucić orła, dwa razy reszkę lub najpierw orła, potem reszkę, albo najpierw reszkę, potem orła. Czyli łącznie mamy cztery możliwości. Teraz musimy wypisać te zdarzenia, które spełniają warunki naszego zadania. Czyli to będą te dwa ostatnie zdarzenia, bo tylko wtedy są różne symbole. Czyli najpierw orzeł, potem reszka, albo najpierw reszka, potem orzeł. Czyli łącznie to są dwa zdarzenia. I P od A to będzie dwie czwarte, ponieważ wartość bezwzględna z A dzielona na wartość bezwzględną z omegi to jest dwa na cztery, czyli to można skrócić, to będzie jedna druga. Teraz mamy trzy kule niebieskie, jedną czerwoną i dwie czarne. I musimy obliczyć prawdopodobieństwo wylosowania jednej kuli niebieskiej i jednej czerwonej. A więc jeśli mamy trzy kule niebieskie, jedną czerwoną i dwie czarne, suma wszystkich jest sześć, więc mianownik prawdopodobieństwa będzie właśnie szóstką. Trzy kule niebieskie, więc trzy szóste to jest prawdopodobieństwo wylosowania w pierwszym losowaniu kuli niebieskiej. Jedna szósta to jest prawdopodobieństwo wylosowania kuli czerwonej. Cały czas mówimy o pierwszym losowaniu. No i kula czarna to, to jest dwie szóste.
Nas obchodzi wylosowanie kuli niebieskiej lub czerwonej. Czyli zakładamy, że najpierw wylosowaliśmy niebieską. Zostało nam pięć kul, chcemy wylosować następnie czerwoną. Została dalej jedna czerwona i pięć kul, czyli wylosowanie jej to jest jedna piąta. Możemy też inną drogą to wylosować. Najpierw czerwoną, czyli jedna szósta. jedna szósta w pierwszym losowaniu, nasze prawdopodobieństwo. I potem zostaje nam pięć kul, nie ma już żadnej kuli czerwonej. Zostają trzy niebieskie i dwie czarne. I prawdopodobieństwo na wylosowanie niebieskiej to jest trzy piąte. Teraz zapiszemy to. Czyli trzy szóste to jest ta kula, czyli to są te trzy niebieskie, razy jedna piąta, ponieważ potem losujemy czerwoną, lub jest szansa, że najpierw wylosujemy tą czerwoną, czyli jedna szósta, razy trzy piąte. W obu, w obu przypadkach to jest jedna dziesiąta, gdy przemnożymy trzy szóste razy jedna piąta, to są tak trzy trzydzieste, tak, i po skróceniu to jest jedna dziesiąta. Dodać jedna dziesiąta stąd, to się równa razem jedna piąta. Z talii pięćdziesięciu dwóch kart losujemy trzy. Oblicz, ile możliwych kombinacji kart możemy otrzymać oraz jakie jest prawdopodobieństwo, że będą to trzy asy. Te zadanie to jest tak zwana wariacja bez powtórzeń. Nasze n, czyli liczba zbioru, z którego losujemy, to jest pięćdziesiąt dwa. K równa się trzy. K to jest liczba elementów powstałego zbioru. Tak, i wzór na to to jest V K po N, czyli n silnia, n minus k silnia, czyli pięćdziesiąt dwa silnia, pięćdziesiąt dwa odjąć trzy silnia. I wychodzi nam pięćdziesiąt dwa silnia przez czterdzieści dziewięć silnia. Liczymy to bardzo prosto. czterdzieści dziewięć silnia razy pięćdziesiąt razy pięćdziesiąt jeden razy pięćdziesiąt dwa. Na dole czterdzieści dziewięć silnia. Te silnie nam się skrócą. To sobie wymnożymy. Wychodzi sto trzydzieści dwa tysiące sześćset.
I mamy jeszcze jedno pytanie. Jakie jest prawdopodobieństwo, że będą to trzy asy? A więc musimy pomnożyć cztery pięćdziesiąte drugie razy trzy pięćdziesiąte pierwsze razy dwie pięćdziesiąte. cztery pięćdziesiąte drugie dlatego, bo mamy cztery asy w talii i pięćdziesiąt dwie wszystkie karty, razy trzy pięćdziesiąte pierwsze, ponieważ po wylosowaniu już jednego asa zostają nam trzy, no i pięćdziesiąt jeden kart. No i dwie pięćdziesiąte analogicznie, tu już wyciągnęliśmy dwa asy, czyli łącznie dwie karty, czyli zostaje dwie pięćdziesiąte. cztery razy trzy razy dwa to jest dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dwa razy pięćdziesiąt jeden razy pięćdziesiąt to jest sto trzydzieści dwa tysiące sześćset. Po skróceniu to daje nam jeden do pięciu tysięcy pięciuset dwudziestu pięciu. Z prawdopodobieństwa warto zapamiętać, że prawdopodobieństwo to zawsze jest liczba z przedziału od zera do jednego. Jeśli wychodzi nam inna, to znaczy, że jest jakiś błąd. Tu wyszło nam sto trzydzieści dwa tysiące sześćset, ale tu nie liczyliśmy prawdopodobieństwa, tylko liczyliśmy ilość możliwych kombinacji kart. Tu było prawdopodobieństwo, to już wyszło jeden do pięciu tysięcy pięciuset dwudziestu pięciu. No i to wszystko na dziś. Cześć.